Siemandero, e, tutaj Życie i Ło, e, ze studia Mieszkanie. <clears throat> Miałem dzisiaj e, pojechać znowu na Kormorany, nagrać fajny filmik w okolicznościach przyrody, natomiast no pogoda, jak widzicie, jest jaka jest, trochę wieje, jest szaro, nie ma fajnego słoneczka, jest e, no trochę zimno, dwanaście stopni, ale odczuciowo jest trochę chłodniej. Ojej. I co chciałem tutaj powiedzieć? O, przy okazji możecie sobie trochę pooglądać, jak zawsze tutaj, holenderskie ścieżki, okoliczności przyrody, jakie są, każdy widzi. No i mam taką wiadomość trochę smutną odnośnie Gianta Rico R S dwa, e, który wczoraj, jak oglądaliście nasz filmik, e, z Kormoranów, ze studia Kormoran, e, zadzwonił telefon przed godziną jedenastą, około godziny właśnie jedenastej. Myśleliśmy, że to może jakaś tam, wiadomo, numer niechciany, bądź, bądź ktoś tam z biura by dzwonił z pracy. No, za chwilę tam się ogarnąłem, przypomniałem sobie, że ja numer podałem telefonu w ogłoszeniu. Oddzwoniliśmy tam bodajże pół godziny później, odebrał Holender i właśnie to był, dzwonił w sprawie, e, tego roweru. E, z Delftu był, czyli z tego pięknego miasta, które jest takim małym Amsterdamem. Chyba się właśnie też tam wybierzemy na weekend. E, bo się nam tam bardzo podoba, są mega kanały, fajnie to wszystko wygląda, fajne uliczki, fajna zabudowa. I o co chodzi? No i gościu się z nami na czternastą umówił, żeby zobaczyć ten rower. Oczywiście tam pytał się, czy, e, bo to jest L K, on mówił, że miał metr osiemdziesiąt pięć, to czy, czy mu się nadda ten rower. E, no oczywiście my mieliśmy tam siodełko na minimum, kierownicę też tam skróciliśmy sobie, daliśmy w dół, e, pod nas. No przyjechaliśmy przed czternastą, chyba za piętnaście, czternasta, tam podniosłem siodełko, cofnąłem do tyłu, po-, podniosłem tą kierownicę. Facet był naprawdę punktualnie, przyjechał z synem, e, z Delftu, nie wiem, czternasta pięć był. E, wyciągnął tylko narzędzie do mierzenia, e, łańcucha, czy łańcuch nie jest rozciągnięty. E, sprawdził, czy klucze dwa takie same pasują, czy oświetlenie działa, nie wiem, czy nie ma luzów. Wsiadł, y, i powiedział, zajebisty rower, bardzo był zadowolony, sto dwadzieścia pięć euro bez targowania nam dał. E, I sobie powiedział, że wróci, mimo że przyjechali kombi, to stwierdził, że jest ładna pogoda, bo wczoraj była piękna, a widzicie dzisiaj jaka jest. I powiedział, że on normalnie wraca tym, e, e, tym rowerem do, do Delftu.
No, także tak, gościu po pięćdziesiątce, coś takiego, bo także naprawdę e, powiedział, że fajny bardzo rower, bardzo mu się podobał. Sk- skąd taka cena? Słuchajcie, my na tym rowerze nie zarobiliśmy. E, my ten rower żeśmy doprowadzili do naprawdę świetnego porządku. Miałem go ponad pół roku, jeździliśmy nim na zmianę z Agą. Fakt, że zimą to on więcej stał jak jeździł. E, natomiast nie zależało mi akurat w tym przypadku, żeby za ten rower brać na przykład sto pięćdziesiąt sto osiemdziesiąt euro, mogłem go za dwieście dwadzieścia pięć wystawić, za sto siedemdziesiąt pięć może by się sprzedał, natomiast na pewno trwałoby to z, z bardzo prostej zasady, bo była to męska rama. Tutaj bardzo szybko sprzedają się wszelakie damki. Rowery z damską ramą, z tym szerokim wejściem, niskim wejściem na dole. Jest bardzo mało... O, Triumph jedzie. Cabrio. Spitfire albo nie wiadomo, jakieś tam brytyjskie autko. Słuchajcie, jest bardzo tutaj ciężko sprzedać ogólnie rowery z męską ramą. I jeżeli już, to przeważnie kupują to Holendrzy, mężczyźni oczywiście. A jeżeli e, oni to kupu- kupują taki rower, kupują go z dwóch powodów. Albo swój, który mieli przez piętnaście dwadzieścia lat, już nie opłaca się naprawić, bądź im ukradli, e, albo zwyczajnie szukają czegoś innego, innej marki, może nowszej geometrii, takich rzeczy, ale przeważnie jeżdżą tymi rowerami do końca. Damki bardzo szybko na pniu schodzą, bo damki kupują i mężczyźni, i kobiety, i dziewczynki, i chłopcy. O, proszę, znowu jedzie. E, w zasadzie e, mieszana grupa ludzi kupuje damki. Więc za damkę można wziąć dużo więcej pieniążków. Tutaj był wielki plus, no bo wiadomo, były błotniki, bagażnik, fajna nowoczesna geometria, wygodne siodełko na sprężynach, rower zwarty w bardzo dobrym stanie, niezajechany, nic nie było do wymiany, automatyczne oświetlenie z dynama, tylna lampka też automatyczna, także no, z jednej strony przykro, z drugiej strony nie przykro, bo to był kolejny projekt i ruszamy dalej. Dzisiaj też już rozglądam się za innym rowerem. Znalazłem jakiś, ale nie do końca jestem przekonany, zobaczymy. Facet jest jakiś, jakiś nieugięty w negocjacjach. Zaproponuję trzydzieści euro, pięćdziesiąt bym dał maksymalnie, on by chciał minimum siedemdziesiąt pięć, dodaję masę części, niby wszystko powymieniane, ale już nie ma czasu, bla bla bla. Yy, czy tak, czy już Gianta nie ma, także już jest kwestia nieaktualna. Yy, następna sprawa.
Mm, odnośnie ostatniego filmiku naszego była mowa o ostrych papryczkach. Tutaj będzie bardziej w gwoli jedzenia. To jedziemy w piątek na tą szklarnię, która tutaj jest tymi ostrymi papryczkami, bardzo ostrymi. Zrobimy tam filmik i Aga się podjęła challenge'u, że, że ona będzie coś tam popróbowywała, poje te papryczki, nagram wam jej reakcję, zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Zobaczcie tą szklarnię, zobaczcie sklep, zobaczcie automat, maszynę, to będzie w piątek. Ten filmik na pewno wleci przed osiemnastą. I może będzie w piątek challenge, zobaczymy. E, to jest druga rzecz. E, trzecia rzecz. E, wczoraj pisałem komentarz e, na kanale Sprint Rowery kropka p l. Tam bodajże już był taki Giant, starszy filmik, może rok temu. Chłopaki nagrywali, pan Kamil i nie Kamil Tomasz. E, bardzo serdecznie pozdrawiam, by the way. E, I słuchajcie, e, chodziło tam, że wypowiedziałem się o napędzie jeden na tam dziesięć, jedenaście z przodu. Głównie mi chodziło o, o ten blat z przodu jeden, że teraz tak producenci usilnie, wiecie, starają się wam dać tą jedną zębatkę z przodu, brak przerzutki, brak manetki. I, i ci panowie tam po prostu się wyrazili, że, że to w zasadzie lepiej, że tu się nie trzeba zastanawiać tam, które przełożenie z przodu wybrać, jak jedziecie pod górkę, coś takiego. I że to jest przyszłość i że tak de facto ja to się zatrzymałem tam w jakimś, mówię, relikcie przeszłości, w jakiejś czasoprzestrzeni, że, e, że ja to bym najchętniej chciał dalej trzy blaty, e, czy tam dwa. No, jeżeli chodzi o mnie, nie jestem zawodnikiem, e, nie mam sponsorów, producenci nie dostarczają mi rowerów z napędem jeden na dwanaście, e, wtedy bym nie miał nic do, do gadania. Po prostu dostaję taki rower, cieszę się, że mam sponsora i na takim rowerze jeżdżę. Ale słuchajcie, jeżeli chodzi o to, że ja idę do sklepu i chcę kupić sobie rower, to ja chcę mieć wybór. Ja nie chcę mieć na przykład kół dwadzieścia dziewięć, bo ktoś powiedział, że na tych kołach się według niego lepiej jeździ, lepiej się ściga, nie wiem, cokolwiek się na nich lepiej robi. A na przykład mi takie koła nie pasują. E, słuchajcie, jeżeli jest z przodu jeden blat, ja chcę mieć co najmniej dwa blaty w tych czasach, a jeżeli będą trzy, to też nie będę płakał. Jeszcze można kupić naprawdę rowery z trzema blatami, to są tańsze rowery oczywiście, trochę droższe są z dwoma blatami, a jeszcze jest cały rynek używanych rowerów na dwudziestu sześciu cała, calach kółkach, które mają, mają prawilny, normalny napęd trzy na dziewięć. E, dajmy na to nowsze mogą mieć dwa na dziesięć i to też jest ok. Ale ja chcę mieć wybór, bo nie podoba mi się ta jedna tarcza z przodu i Ciągłe wachlowanie tylną przerzutką, żeby się po prostu dopasować, to uważam jest dramat. Po, po, po drugie, słuchajcie, jeździcie cały czas na jednym blacie e, z przodu i z tyłu lecicie po, po całej tam szerokości, jeżeli macie teren zróżnicowany, czyli zarzynacie to, e, ten napęd. Jest bardzo duży wykrzyż łańcucha, jeżeli macie z przodu e, jeden blat, a z tyłu, dajmy na to, używacie tych najlżejszych, prawda, tych największych tarcz. Także zobaczcie, jak ten łańcuch, pod jakim kątem on chodzi, jak to zgrzyta, jak to, jak to się ściera i zużywa. To jest jedna rzecz, zużycie bardzo szybkie. Zobaczcie, ile kosztuje taka kaseta z tyłu dwunastorzędowa. Ja już nawet wam, słuchajcie, nie mówię, żeby to była kaseta SRAMa, bo z tego, co się orientuję, to trzysta czterysta złotych to, to byłoby mało na taką kasetę. Do tego przedni blat, do tego serwis, wyjdzie wam sześćset złotych. Na dzień dobry, a jeżeli dużo jeździcie, to ten napęd plus łańcuch. Jeżeli dużo jeździcie, to ten napęd zużyjecie w przeciągu roku, nawet nie. Zależy, jaką macie nogę, zależy, po jakim terenie jeździcie. Jeżeli macie chociażby dwa trzy blaty z przodu, bardziej oszczędzacie ten napęd. Łańcuch nie jest tak wykrzyżowany. To się wszystko mniej naprawdę zużywa. Inną siłę sobie możecie dopasować, także tak to wygląda. Może jakbym się dzisiaj urodził i ktoś by mi dał taki, taki rower z jeden na dwanaście, czy niedługo to będzie chyba jeden na dwadzieścia pięć z tyłu. Ta kaseta to będzie, wiecie, szerokości dwudziestu siedmiu cali. Do tego dojdzie i ktoś wam też powie, że, że tak jest dobrze. E, ale nie jest. I to jest takie, wiecie, na siłę wciskanie komuś yy, tej zajebistości, która idzie z, z czasem. A wcale tak nie jest. Słuchajcie, i teraz tak, i dzisiaj panowie mają też nowy filmik, rowery za trzy i pół tysiąca, cztery tysiące Gianty. I no nie uwierzycie, też nagrywam przy okazji ten filmik, bo, bo muszę się odnieść. No niesamowite. Rower za trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych Giant Hardtail ma dwa blaty z przodu, z tyłu dziesięć tarcz. Z przodu dwa. I sobie myślę, wow, czyli dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, a panowie powiedzieli, że, że, że już się nie produkuje w zasadzie innych blatów, można już kupić tylko jeden i to jest przyszłość. A okazuje się, że jeszcze, jeszcze jest dwa na dziesięć. Na Deorce z tyłu, co też uważam, no producent bardzo dużo oszczędza, bo jakby nie można było sprzęgła z tyłu jeszcze dorzucić, prawda, w tych pieniążkach. Do tej Deorki, bo ona była bez sprzęgła. A jak się pytacie, po co to sprzęgło, czy włączać, czy włączać, kiedy włączać? Jeżeli chodzi o sprzęgło w przerzutkach, pamiętajcie jedno, zawsze jeździcie na sprzęgle. Po to ono jest, żeby usztywniać y, tylny wybierak, tylną przerzutkę i nie wyłączacie tego, bo, bo nie, bo po prostu to jest, bardziej oszczędza wam y, chociażby ramę, łańcuch wam nie skacze, nie stuka. Oczywiście wszystko zależy od terenu, bo tutaj w Holandii uświadczyć, przynajmniej gdzie jesteśmy nad morzem, jakieś, jakieś góry czy, czy jakieś takie lepsze rzeczy, to jest naprawdę ze świeżką trzeba poszukać.
A i oczywiście jest tam sprostowanie tych panów, że, że na dwa tysiące dwudziesty drugi już tam zamawiali, że już, już nie będzie w ogóle, w ogóle dwóch blatów, trzech, już wszystko będzie tylko na jednym blacie. I iło. No a ja uważam, że panowie się trochę zagalopowali i to jest, i to jest moje zdanie, mam, mam do niego e, prawo. Tak jak, e, słuchajcie, są też rowery dwadzieścia dziewięć cali, mają koła downhillowe. To akurat uważam, że to jest bardzo fajna sprawa, większe koło, szersze koło, jeżeli chodzi o takie zjazdy po kamolcach na wprost, e, ro-, robić dropy, skakać z wielkiego kanionu, to jest super sprawa, bo to jest bezpieczniejsze. Ale już są rowery, które nawet, słuchajcie, kosztują po trzydzieści czterdzieści tysięcy downhillowe złotych i wyobraża-, wyobrażacie sobie, że one mają miszmasz, na przykład koło jest z przodu dwadzieścia dziewięć cali, z tyłu jest dwadzieścia siedem i pół cali. To są nowe rowery, które możecie teraz kupić na ten rok. E, więc, e, nawet producenci bardzo drogich marek stwierdzili, że i zawodnicy, że dwadzieścia dziewięć z tyłu to też nie jest za fajne koło. A dlaczego? E, dlatego, bo, e, jeżeli oni robią dropera z siodełka, czyli siodełko opuszczają na tym droperze. O, ale fajne auto. Fajny pick-up, nie wiem co to jest. Słuchajcie, jeżeli oni robią, e, dropera i wiecie jak zjeżdżają, pochylają się maksymalnie do tyłu, uginają nogi. Jeżeli skaczą, to to koło dwadzieścia dziewięć cali jest wyższe oczywiście średnicą. No i nierzadko, wiecie, kolana przysiadają i dupa dostawała od tego koła. To jest jedna rzecz. dwadzieścia siedem i pół, e, pozwala na to, że to koło jest niższe i wtedy już nie ma takiego problemu, można nawet niżej zejść na kolanach, niżej się ugiąć przy ostrym zjeździe, przy skokach. I jest druga rzecz, ty-, tylne koło dwadzieścia siedem i pół cala daje im lepsze możliwości manewrowania w ciasnych zakrętach, e, bądź właśnie nawet między jakimiś drzewami latać. E, po prostu lepiej mogą, e, tą dupą zarzucić, lepiej mogą ten rower wprowadzić, e, w jakiś poślizg, w jakiś zakręt. No, także to nie jest tak, jak wszyscy mówią, że już zostaną rowery tylko dwadzieścia dziewięć cali, bo innych nie będzie, bo to jest przyszłość i będą tylko napędy jeden na dwanaście, na piętnaście, na pięćdziesiąt z tyłu. I dużo ludzi się przekonało, że to nie jest wcale, e, takie fajne rozwiązanie. Nie mówię już nawet, pomijam kwestię ceny, pomijam kwestię, e, tego, jak to się zużywa. Tak to wygląda. No, także czekam na jakieś fajne komentarze, bo wiadomo ile ludzi, yy, każdy ma, każdy ma swoje zdanie, to są nasze przemyślenia, to są, to są nasze doświadczenia. Mamy tego speca, tak ten relikt przyszłości kupiony za, za jakieś osiemset złotych w przeliczeniu i on ma tam napęd właśnie trzy na dziewięć.
Zewnętrzne łożyska, słuchajcie, to jest full, nie ma się do czego naprawdę przyczepić. Aga jeździ, bo to jest jej rower, Aga jeździ na środkowym blacie, czyli na drugim. Okazjonalnie, jeżeli chce tutaj po prostej mocniej przypieprzyć, to sobie daje na trzeci blat z przodu, czyli na ten największy. Jeżeli jedziemy na jakiś park, który jest przed Hagą, tam jest taki fajny park, też nagramy, jak trochę się pogoda polepszy, filmiki stamtąd jak to wygląda, to zrzuca sobie na pierwszy blat ten najmniejszy, z tyłu daje największą tarczę i bez problemu są podjazdy, wszystko, czyli są możliwości. I, i nie musi tak latać przerzutkami, wiecie, z tyłu nie musi wachlować między jeden a dwanaście, a skupia się bardziej właśnie na, na kilku przełożeniach z tyłu. Więc nie ma żadnego naprawdę z tym problemu i my preferujemy taki napęd. Ewentualnie, tak jak mówimy, dwadzieścia siedem i pół cali koło jest, byłoby też nie najgorsze i dwa na dziesięć, dwa na jedenaście napęd też byłby dobry, natomiast nie napęd jeden, jeden blat z przodu i tylko stricte dwadzieścia dziewięć e, cali koła. No i tak jak mówię, hardtaile to już nas trochę nie bardzo interesują, bo trochę zrobiliśmy się zbyt leniwi i wygodni. No, jeżeli się pojawi jakiś fajny hardtail w dobrych pieniążkach, to, to na pewno go kupimy po to, żeby go sflipować, ale nie po to, żeby użytkować, bo jednak, jednak cenimy teraz bardziej wygodę. No, no i to byłoby w sumie na dzisiaj tyle. Jest środa, wczoraj był Dzień Króla w Holandii. E, Jutro jest czwartek, piątek, czyli już niedługo weekend. E, ponagrywamy jakieś fajne filmiki. Na pewno będzie ten z papryczek tych ostrych, bo myślę, że dużo ludzi to interesuje. Właśnie teraz spicy food, ostre jedzenie jest, jest takie na topie. Wiele ludzi próbuje właśnie tych ostrych potraw. E, I, i tyle. No i zobaczymy, jaka będzie pogoda na weekend. Niby w sobotę ma być tam dwanaście trzynaście stopni. Jak będzie fajnie, pojedziemy na kormorany, jak nie, to coś, to coś nagramy w domu. No. No i tyle chciałem powiedzieć, także trzymajta się ciepło, miłej środy życzę. E, prosimy o komentarze, prosimy o jakieś fajne wasze opinie, dobre, niedobre, e, do wszystkiego się postaramy odnieść, ale wszystko małymi krokami, bo tak jak mówię, dopiero rozkręcamy e, ten kanał. Także dzięki bardzo, bye, do następnego.